Zjednoczona Prawica do wyborów szła z obietnicą wielkiej reformy sądownictwa, której celem miało być skrócenie postępowań sądowych. Jak wygląda sytuacja po 8 latach? Z pewnością nie tak, jak życzyłby sobie tego minister Ziobro, ponieważ sądy pracują dłużej, a najważniejszymi zmianami, jakie zaszły, były te kadrowe. Prawdziwe oblicze reformy sprawiedliwości w wykonaniu PiS ujawniamy w dzisiejszym wydaniu cyklu Dzieje się! Głęboką reformę Prawo i Sprawiedliwość zapowiadało zarówno w trakcie kampanii w 2015, jak i 2019 roku. Za zmiany w sądownictwie odpowiadał w szczególności resort sprawiedliwości pod kierownictwem Zbigniewa Ziobro, który jest najdłużej urzędującym ministrem sprawiedliwości w III Rzeczpospolitej Polskiej. Zarówno Beata Szydło, Mateusz Morawiecki, jak i Zbigniew Ziobro przekonywali, że przygotowane przez Zjednoczoną Prawicę zmiany w prawie skrócą postępowania sądowe.
Prawo i Sprawiedliwość jest konsekwentne w przeprowadzeniu reformy wymiaru sprawiedliwości. I przeprowadzimy tę reformę do końca, dlatego że to należy się Polakom. Dzisiaj wymiar sprawiedliwości przede wszystkim jest zdominowany i stoi po stronie korporacji sędziowskiej i korporacji adwokackich i korporacji prawniczych, a wymiar sprawiedliwości ma stać po stronie ludzi.
W polskich sądach w ciągu ostatnich 8 lat zmieniło się naprawdę wiele. Jednak zmiany te nie przyniosły chyba rezultatów, których spodziewał się obóz Zjednoczonej Prawicy, a także jego wyborcy.
Absolutnie się nic nie przyspieszyło. Reforma sądownictwa to chyba takim najlepszym zobrazowaniem tego jest, jak wygląda dzisiaj Trybunał Konstytucyjny i jego praca. Liczby to są w ogóle jakieś abstrakcyjne. Spadek spraw, które są rozpatrywane w Trybunale Konstytucyjnym, jest po prostu dramatyczny. Ale wzrost pensji, pani prezes, wzrost wolnego czasu, wolnych dni jest właśnie tak totalnie nieproporcjonalnie z tym, ile pracują.
Zjednoczona Prawica w czasie swoich dwóch kadencji uchwaliła ogromną liczbę zmian w przepisach. Zmieniła kodeksy postępowania karnego, jak i cywilnego. Co więcej, Prawo i Sprawiedliwość przemodelowało kształt wielu instytucji, w tym Krajowej Rady Sądownictwa, Sądu Najwyższego, a także Trybunału Konstytucyjnego, co zrodziło ogromną liczbę problemów i wywołało protesty społeczeństwa obywatelskiego. Według środowisk prawniczych, a także przedstawicieli opozycji, zmiany przeforsowane przez obóz Zjednoczonej Prawicy doprowadziły do upolitycznienia wymiaru sprawiedliwości. Co więcej, na mocy uchwalonych zmian przeprowadzono czystki w sądach, jak i prokuraturze. Wielu nieprzychylnych władzy prokuratorów, a także sędziów degradowano oraz przenoszono z dala od miejsca ich zamieszkania. Z kolei ci prawnicy, którzy mieli wspierać politykę rządu, byli awansowani.
No nie jest reformą to, że Zbigniew Ziobro poobsadzał swoimi ludźmi wszystkie możliwe Funkcje. Wszyscy wiemy o tych radzikach, schabach, których zrobił rzecznikami dyscypliny finansów publicznych, ale nie wszyscy o tym wiedzą. No, nominacje sędziowskie to są czasami nominacje kosmicznie wysokich lotów. Kiedy ja patrzyłem na przykład, że Krajowa Rada Sądownictwa, to jest to ciało obsadzone przez PiS, nominatami de facto partyjnymi, którzy jakoby mają reprezentować sędziów. I tam człowiek, który dopiero co ukończył studia prawnicze, to nie ma znaczenia, że zaoczne, ale nie miał żadnych doświadczeń. Przepraszam, skłamałem, miał doświadczenia. Miał doświadczenie jako sprzedawca, czy miał doświadczenie jako steward w Emirates, czyli w arabskich liniach lotniczych. On zostaje sędzią Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, czyli wyjątkowo ważnego sądu i to na tym bardzo wysokim poziomie, to jest absolutny skandal, tylko to z reformami nie ma nic wspólnego, a ma z ordynarnym nie skokiem na kasę, ale skokiem na stanowiska.
Uchwalono m.in. tzw. ustawę kagańcową, która wprowadza system odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów. Powołano Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego, którą już zlikwidowano, a także Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Status sędziów obu z tych izb jest kwestionowany. Wszystkie te reformy, firmowane przez Zjednoczoną Prawicę, wywołały ogromny konflikt pomiędzy polskim rządem oraz Komisją Europejską, wskutek którego Polska musi zapłacić wielomilionowe kary. Jak więc widać, obiecywana i zapowiadana reforma w wykonaniu PiS to jak na razie czystki kadrowe, a także zmiana systemu powoływania sędziów. Jak ma się sprawa z długością postępowań? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, wystarczy przeanalizować statystyki, które publikuje Ministerstwo Sprawiedliwości. Jeśli chodzi o statystyki ogólne, czyli średnie dla wszystkich sądów, to średni czas postępowania w 2015 roku wynosił 4,2 miesiąca, a w 2021 roku już 7,1. Zatem wydłużył się o 2,9 miesiąca, czyli o niemal 70%. Podobnie sytuacja wygląda z podziałem na konkretne sądy, rejonowe oraz okręgowe. Jeśli chodzi o sądy rejonowe, we wszystkich 6 kategoriach spraw długości postępowań wydłużyły się, porównując rok 2015 z 2021, średnio o 3 miesiące. W sądach okręgowych z kolei postępowanie w 2021 roku trwało dłużej średnio o 1,8 miesiąca niż w roku 2015. Z 4 kategorii spraw w sądach okręgowych tylko w jednej z nich postępowania się skróciły, w pozostałych zaś wydłużyły.
Za moich czasów o połowę krócej czekał na rozstrzygnięcie swojej sprawy, niż czeka teraz za ministra Ziobry. W tym momencie w Warszawie można czekać nie na rozstrzygnięcie sprawy, ale na wyznaczenie pierwszego terminu nawet ponad 2 lata. No to ze sprawiedliwością nie ma nic wspólnego, dlatego Zbigniew Ziobro, tak, to zagrożenie dla wymiaru sprawiedliwości, to wręcz bym powiedział osoba, która go zdemolowała.
Oficjalne statystyki twardo ukazują więc, jak nieudana okazała się reforma, którą od 8 lat nieprzerwanie próbuje przeprowadzić Zjednoczona Prawica. Reforma sądownictwa okazała się jednak także ogromną kością niezgody w samym obozie rządzącym. Mateusz Morawiecki odpowiedzialność za niepowodzenia zrzuca na Zbigniewa Ziobrę, ten z kolei na prezydenta Andrzeja Dudę, a także dogadywanie się premiera z Unią Europejską.
Każdy chociaż trochę orientujący się w polityce, interesujący się polityką wie doskonale, przekazaliśmy kwestię reformy wymiaru sprawiedliwości naszemu koalicjantowi już w pierwszej kadencji. I nasz koalicjant, wiedząc, że jest to skomplikowana reforma, starał się różne rzeczy robić. Jedne rzeczy wychodzą lepiej, inne wychodzą słabiej. Ta kwestia musi jeszcze dalej być na pewno reperowana. Na pewno musimy dalej usprawniać pracę wymiaru sprawiedliwości.
Tylko w roku 2022 prezes Jarosław Kaczyński kilkukrotnie przyznawał się, że reforma nie wyszła tak, jak chciałoby tego Prawo i Sprawiedliwość. Muszę stwierdzić, że wobec różnego rodzaju przeszkód, tych wewnętrznych, bo takie także niestety były, i tych zewnętrznych, reforma dotąd nie wyszła. Mówił Kaczyński w czerwcu 2022 roku na antenie telewizji publicznej. Mateusz Morawiecki dotychczasowe zmiany w sądownictwie ocenia jeszcze bardziej surowo niż prezes PiS. Większego chaosu i kłopotów niż mamy obecnie w sądownictwie już chyba mieć nie możemy. A to, czy jeden sędzia może powiedzieć coś o drugim, nie ma aż tak fundamentalnego znaczenia, by z tego powodu tkwić w pacie. Sądownictwo zostało doprowadzone do półzapaści i będzie wegetowało do momentu, gdy nastąpi jakaś poprawa, a może i szersza zgoda na zmiany. Dziś jest gorzej niż było, mówił w wywiadzie dla tygodnika Sieci w grudniu 2022 roku.
Nie ma co marudzić, kwękać, trzeba zabrać się do roboty. Minister Sprawiedliwości ma bardzo dużo do zrobienia. Są tacy, którzy bardzo dużo gadają, opowiadają, a niestety niewiele im wychodzi. Słuchając słów pana ministra sprawiedliwości, mam wrażenie czasami, że Polska traci suwerenność 5 razy do roku.
Jednak zdaniem suwerennej Polski źródłem wszystkich problemów wokół reformy sądownictwa były dwa prezydenckie weta w lipcu 2017 roku. Wobec rządowej ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa oraz ustawy o Sądzie Najwyższym. I Zbigniew Ziobro przypomina to na każdym kroku. Przez chwilę wydawało się nawet, że kwestia zmian w sądownictwie i konflikt polskiego rządu z Komisją Europejską w tej sprawie będzie przyczyną rozpadu Zjednoczonej Prawicy. Janusz Kowalski mówił swego czasu weto albo śmierć w sprawie uchwalenia unijnego budżetu, w którym zawarto mechanizm warunkowości, przez który Polska może ponosić naprawdę kosztowne straty W związku z problemami z praworządnością.
Weto albo śmierć to hasło, symbol obrony polskiej suwerenności przed bezczelnym i skandalicznym atakiem niemieckiej prezydencji.
Ostatecznie nie było ani weta, ani śmierci, choćby tej politycznej. Jednak problemy z wymiarem sprawiedliwości w Polsce nadal są bardzo ważnym tematem na arenie unijnej. Polska z tego powodu nadal nie otrzymała pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy, mimo że premier chwalił się nimi na pamiętnych billboardach.
Cały ten konflikt, bym powiedział, moim zdaniem głupi i niepotrzebny, bo przez to mamy wstrzymane pieniądze z Unii Europejskiej. Pewne rzeczy związane z suwerennością, silną pozycją Polski można załatwiać tak, żeby durno, głupowato, gapiowato nie przegrywać spraw przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Trochę takiego pomyślunku, cwaniactwa. A my co? A my jak ci idioci, z których się śmieją przedstawiciele innych państw Unii Europejskiej, że na jakichś durnych konfliktach się spalamy, mamy zablokowane pieniądze z Krajowego Programu Odbudowy, z nowej perspektywy budżetowej i co nam zostało? Nam został ten widok cukierka zza szyby, czyli w tym wypadku premiera Morawieckiego na tle billboardów. 770 miliardów dla Polski. Z tych 770 miliardów dla Polski zostały nam tylko te billboardy.
Partia Zbigniewa Ziobry cały czas przekonuje, że reforma, którą planowali, jest niedokończona i wstrzymuje ją m.in. Mateusz Morawiecki.
Oczywiście ani ja, ani Rada Ministrów nie blokuje żadnych ustaw. Pan minister sprawiedliwości bardzo wiele ustaw wnosił, one były dyskutowane. Całokształt reformy wyszedł tak, jak wyszedł. Pan minister na pewno teraz musi się jakoś trochę tłumaczyć z tego, że te postępowania są trochę takie przydługie cały czas. Też i tutaj wiele jest do zrobienia jeszcze. Myślę, że będziemy to naprawiać dalej.
W Ministerstwie Sprawiedliwości od kilku lat czeka projekt reorganizacji sądownictwa, który według niektórych ma być trzecim i ostatnim etapem podporządkowywania wymiaru sprawiedliwości obozowi władzy. Reforma Ziobry zakłada zlikwidowanie wszystkich aktualnie istniejących instancji sądowych i utworzenie w ich miejsce dwóch nowych. Powstać mają sądy regionalne, które przejmą funkcje sądów apelacyjnych i okręgowych oraz sądy okręgowe, które zastąpią sądy rejonowe. Zniknąć mają też stopnie awansów sędziowskich. Taka reorganizacja miałaby sprawić, że sędziów będzie trzeba powoływać na nowo na urząd, a także kierować do nowych sądów. Co z kolei sprawiłoby, że wszyscy sędziowie musieliby przejść weryfikację przed nową Krajową Radą Sądownictwa.
Czy reforma wymiaru sprawiedliwości będzie przeprowadzona do wyborów parlamentarnych i czy doprowadzi ona do przyspieszenia czasu prowadzenia sprawy w sądach?
Proszę Państwa, już bardzo niedługo rozpocznie się praca i to już ta parlamentarna praca nad gotową już od długiego czasu reformą, w tym także wprowadzenie sądów pokoju, tych sądów wybieralnych. To takie będą rozstrzygały te drobne sprawy. To ma się też przyczynić do tego, że spraw w sądach tych pozostałych będzie dużo mniej. Poza tym chcemy spłaszczyć strukturę sądową, to też powinno przyspieszyć. To znaczy wszystkie sądy będą okręgowe.
Reforma ta została jednak wstrzymana z powodu protestów środowisk sędziowskich, a także konfliktu z Komisją Europejską i nadal czeka na rozpatrzenie i decyzję obozu rządzącego. Konflikt wokół reformy narósł ponownie w tym roku, kiedy w maju doszło do ostrego spięcia pomiędzy Mateuszem Morawieckim a Zbigniewem Ziobrą.
Krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje. I za każdym razem, kiedy słucham czy czytam słów ministra sprawiedliwości tego typu jak te, o które zapytał mnie pan redaktor, to przypomina mi się trafność tego przysłowia.
Zajmijmy się nie tyle krowami, tylko portfelami Polaków, by nie musieli płacić 2 bilionów złotych dodatkowych kosztów. To bardzo poważna sprawa.
Premier zaczął wtedy mocno krytykować swojego koalicjanta. No cóż, nie wyszła im ta reforma sądownictwa za bardzo, dlatego staram się dopingować ministra sprawiedliwości, aby jeszcze przed wyborami usprawnić sądy, skrócić czas postępowań, zmniejszyć koszty funkcjonowania, bo one są jednymi z najwyższych w Europie. Wymiar sprawiedliwości to jest troszkę kula u nogi polskiej gospodarki. Oddaliśmy to niestety w ręce Solidarnej Polski. Wyszło jak wyszło, mówił Morawiecki w wywiadzie dla Polsat News. Na odpowiedź Zbigniewa Ziobry nie trzeba było długo czekać. Pełna zgoda, że reforma sądownictwa nie wyszła w pełni tak, jak wspólnie chcieliśmy. Tyle, że, przypomnę, najpierw zablokowały ją weta prezydenta, a potem unijny szantaż, którym od lat tłumaczy pan brak swojej zgody na dalszą reformę sądownictwa. Zrewanżował się premierowi ministra sprawiedliwości. Rozjemcą w tym sporze po raz kolejny musiał okazać się prezes Jarosław Kaczyński, który w wywiadzie dla Polskiego Radia mówił: mamy fatalnie działający wymiar sprawiedliwości, ale nie chciałbym w tej sprawie rozpoczynać sporu wewnątrz Zjednoczonej Prawicy. To, że różnego rodzaju przedsięwzięcia nie wyszły, to kwestia różnych decyzji, różnych osób. To było w rękach Zbigniewa Ziobry, ale nie na wszystko miał wpływ. Zostawmy ten problem. Wiadomo, że polskie państwo, polski ustrój nie będzie funkcjonował dobrze bez zreformowanego sądownictwa.
No, wielkie fiasko. No, cóż tu możemy powiedzieć? No, po tym, jak wydłużyły się sprawy w sądach, jak dalej powstają nieakceptowalne wyroki, że sędziowie, dając wyrok pani jednej czy drugiej celebrytce, mówi, że ona ma wielkie zasługi artystyczne, dlatego nie może być skazana. No co to jest za uzasadnienie? No, więc dalej to działa źle.
Po 8 latach można więc stwierdzić, że reforma wymiaru sprawiedliwości w wykonaniu Prawa i Sprawiedliwości doprowadziła do konfliktu z Unią Europejską, przepychanek wewnątrz rządu, wymiany kadrowej, a także do wydłużenia czasu postępowań sądowych. Nie tak to chyba miało wyglądać.
Tak zwaną reformę wymiaru sprawiedliwości analizowaliśmy w dzisiejszym wydaniu cyklu Dzieje się. Dziękuję za jego obejrzenie i zachęcam do subskrybowania kanału Gońca, jeśli chcecie wiedzieć, co dzieje się w Polsce i na świecie.